3, 2, 1.
3, 2, 1. O, okej, jest.
Okej, dobra. 3, 2, 1.
2, 1.
Dobra.
Dlaczego?
No bo zielony, zielony, no bo oba są zielone.
To jest, dlaczego terakota? Ale to jest bardziej, niebieski w sumie.
Sam powiedziałeś wcześniej, że to zielony.
Dobra.
1. 3, 2, 1.
2, 1. Okej, jest wełną, jest wełną.
Dobra. Musimy się tego trzymać, musimy się tego trzymać.
Też poczuliśmy wełnę. Coś wełnianego.
3, 2, 1. No, co jest połączeniem niebieskiego i ciemnozielonego?
Kurde, myślałem, że dasz defaultową wełnę.
Jasny <laughs> zielony. 3, 2, 1.
Czemu niebieski?
Czemu?
<laughs> Czemu niebieski?
No bo te dwa kolory razem tworzą jasny niebieski.
Co? Biały i zielony dają niebieski.
To jest cyjanowy. Biały i cyjanowy u ciebie.
A ja dam.
Twoje kolory dwa ostatnie.
No ja dałem tą terakotę, bo ona jest zielono-biała.
3, 2, 1.
Jest!
Udało się.
Eee!